Depresja to choroba, którą nie zawsze widać na zewnątrz, a jej objawy często skrywają się głęboko. Podczas spotkania w Bibliotece Miejskiej Norwid psychoterapeuta Zbigniew Piotr Kamrat przybliżył uczestnikom mechanizmy depresji, jej symptomy i sposoby wsparcia.
Jeśli chodzi o tego typu spotkania, które organizujemy w ramach Lubuskiego Laboratorium Książki Biblioteki Norwida z psychoterapeutą Piotrem Zbigniewem Kamratem, poruszamy przeróżne tematy dotyczące zdrowia psychicznego. To są spotkania i dla młodzieży, i dla dorosłych, czyli naprzemiennie w dwóch różnych cyklach prowadzimy tego typu spotkania przy większej publiczności dla młodzieży i to są spotkania w godzinach dopołudniowych, natomiast popołudniami dla osób dorosłych. Poruszaliśmy różne zagadnienia dotyczące emocji, dotyczące stresu, dotyczące uzależnień, czy też jak dzisiaj mówiliśmy o depresji. I to są spotkania, na które przychodzą osoby zainteresowane swoim zdrowiem psychicznym bądź zdrowiem psychicznym swoich bliskich lub znajomych, kogoś ze swojej rodziny, ale także tacy, którzy chcieliby poszerzyć swoją wiedzę na temat zdrowia psychicznego i w ogóle takiego dobrostanu psychofizycznego.
Dzisiejsze spotkanie było na, tem- na temat depresji. O depresji już wiele powiedziano, ale warto o depresji mówić ciągle. Depresja jest chorobą mózgu, która dotyka wiele osób. Dzisiaj mówiliśmy o tym, czym jest depresja, czym depresja nie jest, dlaczego chorujemy, jak leczy się depresję, czy leczy się ją skutecznie. Mówiliśmy też o profilaktyce depresji, podawaliśmy przykłady osób znanych, które chorują na depresję. Mówiliśmy też o tym, czego nie mówić osobom chorującym na depresję i jak je wspierać i co można mówić, w jaki sposób pomagać, w jaki sposób też zauważać symptomy stanów depresyjnych czy też depresji u siebie i u najbliższych. Spotkanie z pytaniami, bardzo aktywna publiczność, także cieszę się, że też ten temat, pomimo tego, że ma duży <laughs> ciężar gatunkowy, u młodych osób wywołuje duże zainteresowanie.
Depresja jest pewnego rodzaju chorobą dwudziestego pierwszego wieku. Czy mógłby pan nam dać taki krótki poradnik, jak pomagać?
Przede wszystkim myślę, że zwiększyć taką swoją uważność na to, jak się nawzajem w swoich takich kręgach bliskich, ale też dalszych osób czujemy, bo depresja też ma maski i czasami możemy kogoś widzieć uśmiechniętego, zadowolonego, który mówi, że ze wszystkim sobie poradzi, ze wszystkim da radę, a tymczasem są to nieraz osoby chorujące. Myślę, że warto sięgać po pomoc specjalistów. Sięganie po pomoc jest oznaką dojrzałości, poza tym zwiększa też naszą odporność, jak pomagamy innym i sięgamy po pomoc. Na pewno warto wyszukać w internecie, gdzie można się zgłosić, choćby do Centrum Zdrowia Psychicznego czy do innych placówek, na przykład na N F Z. Czasami rzeczywiście czeka się w kolejce, bo potrzeb jest wiele, specjalistów nie aż tak wielu, ale warto poczekać w kolejce, czas i tak płynie. Na pewno Warto poprosić o wsparcie osoby bliskie, gdzieś poczytać, pooglądać filmy. Można w bibliotece wypożyczyć ciekawą literaturę na temat nastroju, emocji, uczuć. Warto dużo wiedzieć o, o swoim mózgu, no bo to jest trochę takie centrum naszego osobistego świata.
Zatem z tego miejsca już bardzo serdecznie zapraszam na kolejne spotkania z psychoterapeutą Piotrem Zbigniewem Kamratem, które w Bibliotece Norwida organizujemy cyklicznie mniej więcej raz w miesiącu i naprzemiennie w jednym miesiącu jest to spotkanie dla młodzieży, w kolejnym miesiącu jest to spotkanie otwarte, zazwyczaj dla osób dorosłych, ale każdy może przyjść i to kolejne spotkanie, które już zaplanowaliśmy, odbędzie się dwunastego marca o godzinie osiemnastej. Tym razem poświęcone będzie autyzmowi w życiu codziennym i właśnie na ten temat będziemy prowadzić rozmowę ze specjalistą. Jest to spotkanie otwarte, nie trzeba się zapisywać, tylko wystarczy po prostu przyjść.
Zrozumienie i wsparcie to dwa filary mogące pomóc w walce z depresją. Dlatego dbajmy o siebie i nie bądźmy obojętni na drugiego człowieka.